Cześć, tutaj Roland, znaczy Rolo i dzisiaj będziemy nagrywać z Minecrafta. Ja, no właściwie, właściwie mój brat będzie <clears throat> próbował uniemożliwić mi przejście od wyznaczonego punktu do wyznaczonego punktu.
Tak.
No to zaczynamy, Erwiś.
Lawa.
Creepery czy lawa?
Ta ciasta.
Ciasta?
Creepery, creepery, creepery.
One mnie gonią?
Tak.
Orzesz.
Dużo cię gonią.
Nie. Please. Nie.
Żartowałam, nie aż tak dużo creeperów.
Konwalie! Czy ty mnie jeszcze widzisz?
Creepery nie gonią.
Co się stało? Ja umiem latać! Spawnuję, spawnuję, ja umiem latać w Minecrafcie! Jeszcze kiedyś kogoś w Minecrafcie, kto umie latać, latać bez modów! Dobra, zepsuł mi się sprint przez chwilę.
No.
Ale what the hell? Erwiś, ja mam jeden głód! I mam dwa serduszka!
Dobra, masz tutaj ciasto. Tam masz ciasto pod wodą! Tu masz to, pod wodą.
Dzięks, ale nie sądzę, żebym... O. Czy ty słyszysz, że mam pół serduszka?
Dobra. Masz, masz ciasto.
Nie potrzebuję, po prostu mi się nie zregenerowało. Idę się wystrzelić w powietrze.
Dobra. Daję creepery.
Woo!
Mam ci dać więcej?
Woo! Woo! Grają mną w tenisa! Yeah! Woo! Woo! Jest! Jest! Juhu!
Czy one oszalały, te creepery?
Yeah! Czemu wygracie mną w tenisa? Woohoo! Yeah!
Tak.
Twoje rzeczy nadal tam.
Dobra.
Ale zombie wodny ich pilnuje.
Y Zabrał je?
Nie. Leżą i leżą.
W sensie na ziemi czy gdzie?
Na wodzie. Patrz, tutaj się unoszą.
No, tylko nie wiem, czy mi się baguje Minecraft!
Patrz, tutaj masz złote.
Creeper.
Creeper, creeper. Patrz, tutaj są złote rzeczy.
Nie.
I zombiak na nie patrzy.
Bo chcę je zdobyć.
Ale ja na niego pilnuję. Ja ich pilnuję i dlatego...
To jest cichy zabójca, zombie to bójca. Irwiś, daj mi tik-taka, proszę cię.
Zombie to pizza. Tam są dwa. Leżą na podłodze.
Na podłodze? Oddawaj, dawaj, dawaj, dawaj. Nawet na brudnym dywanie bym je zjadł.
Creeper umie. O fu.
Hmm.
Coś ucichło. Muszę obłosić tablet, bo coś ucichło. Wokół zbroi będzie pełno creeperów.
Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
Mm, mm.
Chyba jestem blisko. Mhm.
Nie widzę cię kompletnie nigdzie.
Mhm. Mhm. Hmm.
Mm. Nic nie ma.
Mm-mm. To nie jest jezioro. To nie jest jezioro z creeper.
Aż mi jeszcze tiktaka z brudnego dywanu.
Ja już nie mam.
Brudno-dywanowych tiktaków.
Nie mam.
Widzę jezioro z creeperami!
Mm.
Ci, ci, jestem cichym zabójcą, jestem cichym zabójcą, jestem cichym zabójcą. Gdzie są moje itemy? Gdzie są moje itemy?
Bo zombie je zabrały, albo ktoś inny. Nie! Co?
Gdzie?
No tu!
W sensie?
A gdzie ty jesteś?
Gdzie? Przecież tu nic nie ma.
Gdzie ty jesteś?
W jeziorze pełnym creeperów.
Bo ja cię nigdzie nie widzę, to gdzie?
Nie wiem, ale właśnie zginąłem. <laughs>